Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Stała, trwała, wpatrywała się, wsłuchiwała się w słowo. Oto syn twój, oto matka twoja. Już nie jednego, ale wielu będzie nazywać synami i córkami, ale i też wielu nazywać ją będzie matką. Tajemnica zawierzenia i powierzenia siebie i swojej historii w ręce tej, która nosiła go w swoim łonie, wsłuchiwała się w jego płacz i słowa, która szła i wpatrywała się w ślady, jakie pozostawiał w życiu napotkanych ludzi. Jego historia zaprowadziła ją i do Wieczernika, i na Golgotę, i do wspólnoty Kościoła radującego się zmartwychwstaniem. Ta, która tyle przeszła, przejdzie i z nami niejedno w drodze ku Niemu.